Dobry wieczór. Szanowny wielki książę marszałek Fryderyk przemówił w sprawie partii i bojówek ekoterrorystycznych, którzy blokują bardzo ważną drogę pomiędzy miastami Kwidemburg a Formacja. W dniu wczorajszym, 5 kwietnia 2025 roku, instytucje państwowe, to jest Policja Kniaziowska i Armia Kniaziowska, informowały o blokadzie drogi autostradowej między Kwidemburgiem a Formacją, która jest kluczową drogą dla logistyki Wielkiego Księstwa Królików. Bez tej drogi do wielu miejsc w państwie króliczym nie będzie można doprowadzić towarów. I to już się dzieje. Blokada trwa od ponad 24 godzin. Wzywam partię ekoterrorystyczną i ekoterrorystyczne bojówki do jak najszybciej kapitulacji i poddania się policji kniaziowskiej lub armii kniaziowskiej. Także nawołuję przewodniczących partii ekoterrorystycznej do samolikwidacji swojej partii i własnego wyjazdu z kraju, ponieważ w swoim imieniu i w imieniu wszystkich obywateli i obywatelek Wielkiego Księstwa Królików sądzę, że wasza partia nie jest potrzebna w strukturze polityczno-społecznej Wielkiego Księstwa Królików. Także ogłaszam, że króliki, ekoterroryści, którzy obecnie blokują drogę między Kwidemburgiem a Formacją, zostaną skazani i osądzeni za próbę zamachu stanu i działanie przeciwko Wielkiemu Księstwu Królików. Okupacja drogi autostradowej między Kwidemburgiem a Formacją przez bojówki ekoterrorystów trwa już od ponad 24 godzin. Tak jak szanowny wielki książę marszałek Fryderyk w swoim orędziu do partii ekoterrorystów i do obywateli Wielkiego Księstwa Królików powiedział o tym, że blokada tej drogi doprowadza do braków logistycznych i niemożności przeprowadzenia odpowiedniej logistyki na terenie wielkiej części Wielkiego Księstwa Królików, ponieważ Formacja to bardzo ważne miasto portowe, gdzie znajdują się także bardzo ważne, kluczowe dla istnienia Wielkiego Księstwa Królików magazyny z żywnością i innymi przedmiotami ważnymi do działania fabryk czy do zwyczajnego życia Wielkiego Księstwa Królików. Ekoterroryści przy tym przyczyniają się do wielkiego zła, które wyrządzają każdemu obywatelowi, robiąc to, co robią. Dlatego szanowny wielki książę marszałek dobrze i sprawiedliwie powiedział, że wszyscy winni zostaną osądzeni i skazani, a teraz jak najszybciej nakazuję wycofać się i skapitulować przed Wielkim Księstwem Królików partii ekoterrorystów. Minister Wojny Wielkiego Księstwa Królików w imieniu Ministerstwa Wojny i Ministerstwa Policji i Służb Cywilnych ostatecznie wezwał partię ekoterrorystów i bojówki o zakończenie blokady drogi.
Przedstawiciele partii ekoterrorystów i ich zwolenników obecnie blokujący drogę przejazdową między Kwidemburgiem a Formacją, która jest drogą autostradową, są jak najszybciej wzywani do odpuszczenia blokady, a także do stawienia się na punktach Policji Kniaziowskiej lub Armii Kniaziowskiej, tak aby mogli być sprawiedliwie osądzeni i skazani. Jeżeli się to nie stanie, do jutra do godziny 12:00 obiecuję blokującym drogę, że Policja Kniaziowska i Armia Kniaziowska doprowadzą do likwidacji zagrożenia logistycznego, do którego przyczyniają się bojówkarze z partii ekoterrorystów, blokując drogę, dokonując likwidacji blokady, a także przedstawicieli partii ekoterrorystów i ich zwolenników, którzy ją blokują. Partia ekoterrorystów, blokując drogę przejazdową między Kwidemburgiem a Formacją, doprowadzają do niedostatku obywateli Wielkiego Księstwa Królików. Dobry wieczór. Partia ekoterrorystów, gdy została zakładana, mówiła, że będzie działać dla dobra Wielkiego Księstwa Królików, podobnie jak to robi szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk. Jednakże się okazuje, że od początku byli przeciwko ukochanemu marszałkowi Fryderykowi, a także przeciwko obywatelom Wielkiego Księstwa Królików. Partia ekoterrorystów, blokując logistyczną, bardzo ważną drogę między Kwidemburgiem a Formacją, przyczynia się do coraz szybszego braku towarów na półkach przez niemożność przyjazdu ciężarówek z zaopatrzeniem do wielu mniejszych miejscowości Wielkiego Księstwa Królików, gdzie nie ma rozbudowanego systemu magazynowego, w przeciwieństwie do stolic księstw czy innych ważnych miejscowości. Kniaziowska Agencja Prasowa informuje, blokada drogi autostradowej między Kwidemburgiem a Formacją przez bojówki ekoterrorystów ma na zadanie zniszczenie Wielkiego Księstwa Królików. Dobry wieczór. Kniaziowska Agencja Prasowa w Gazecie Kniaziowskiej informuje, iż plan blokady drogi między Kwidemburgiem a Formacją to zaplanowana operacja terrorystyczna nakazana przez streamerki basenowe z Bydgoszczy, którzy tym samym próbują osłabić sytuację materialną, a także sytuację ogółu Wielkiego Księstwa Królików jako instytucji państwowej. Także partia ekoterrorystów, ponieważ wykonuje takie złe rzeczy, które są przeciwko wszystkim obywatelom, powinna zostać w jak najszybszym tempie zlikwidowana, a także jej członkowie powinni zostać zdelegalizowani. Królicze światowe informacje zakończone.
Dzień dobry, zapraszam na program U konkurencji, gdzie przeglądamy ramówki telewizyjne północno-koreańskiej telewizji KCTV. Dlatego dzisiaj tego nie zrobimy, a zajmiemy się długością programu, którym był nadawany w latach 2013-2022. Koreańska Telewizja Centralna KCTV w 2013 została zreformowana, przez co długość programu dnia, kiedy program był transmitowany, się wydłużył o 2 godziny, z godziny 17 na godzinę 15 w dni powszednie. Więc właśnie, w dni powszednie program był nadawany w godzinach od 15 do 23. W niedzielę i każdy pierwszy, 11 i 21 dzień miesiąca od 9 do 22:30 nadawał program. Święta państwowe od 8 do 22:30. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.